M-Sport.
Jesteśmy z Rafałem Dobruckim w naszym studiu, trener aktualnych mistrzów, mistrzów Polski na żużlu drużynowych z Stelmetu Falubazu Zielona Góra. Rafał, troszkę żal, że nie ma tam żadnego z twoich chłopaków?
No tak, właśnie patrzę na te piękne obrazki. Trochę, szko trochę szkoda. E, myślę, że Patryk miał dzisiaj, no, no miał największą szansę, aby stanąć e, obok Janusza Kołodzieja. To się, e, to się nie udało. Patryk ma jeszcze czas, więc tutaj nie będziemy mm, mocno rozdrapywać tematu ani płakać z tego tytułu. Patryk miał znakomity, znakomity sezon i, i to trzeba, to trzeba podkreślić. E, Na pewno dzisiaj byłoby to uwieńczenie medalem, znakomitym zakończeniem, ale nie udało się. Jeszcze wiele, wiele finałów przed Patrykiem.
Ale paradoksalnie z twojej czwórki z Zielonej Góry dzisiaj tylko Jarek Hampel miał chyba najmniejsze szanse w trakcie trwania tych zawodów na medal tutaj, bo i Krzysiek Jabłoński, Piotr Protasiewicz, no i Patryk, Patryk Dudek do końca. Jechali bardzo fajnie, przyzwoicie, później dobrze, świetnie. No i w tym ostatnim wyścigu Patrykowi czegoś jednak zabrakło. Czego?
No zabrakło, no jednak Maciek Janowski nałożył go tam ostatnią resztką sił w motocyklu Patryka i stało się to, co, co niestety ja taki czarny scenariusz wysnułem, że to pierwsze pole może e, znakomicie zadziałać, ale też może pogrzebać szansę Patryka. Zamknęli go na krawężniku i, i nie, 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 nie był już też tak szybki, trzeba powiedzieć, e, w dalszej części wyścigu. No ale trudno, teraz możemy się nad tym zastanawiać, rozdrapywać ten temat. Gdyby nie ta e, inna, że tak powiem, e, formuła Mistrzostw Polski, miałby dzisiaj e, srebrny, na pewno srebrny medal. No ale trudno.
Formuła jest jaka jest. Mamy nowego mistrza Polski po raz trzeci w historii, Janusz Kołodziej, indywidualnym mistrzem naszego kraju. Widzimy pokaz fajerwerków, a my dla Państwa mamy oczywiście jeszcze powtórkę tego ostatniego, najważniejszego wyścigu dzisiaj, wyścigu finałowego. Zaraz sobie na pewno to po tym pokazie fajerwerków zobaczymy. No właśnie, bo tutaj od krawężnika jechali Dudek, Janowski, Kasprzak i Kołodziej, no i Rafał. Wydawało się, że Krzysiek Kasprzak, który teraz ciągle prowadzi, być może dowiezie. No, Janusz się napędzał po tej, po tej dużej ciągle.
Tak, można było się spodziewać, że Janusz tutaj nie odda e, skóry. Co ciekawe, zarówno Janusz, jak i Patryk Dudek w trakcie wyścigów coraz bardziej się rozkręcali, byli, byli coraz szybsi i to e, powodowało, że wygrywali swoje wyścigi bardzo zdecydowanie z ogromną przewagą. Także trzeba wspomnieć tutaj o wyścigu Janusza Kołodzieja z Krzysiem Jabłońskim, który po gdzie Janusz po pierwszym łuku miał olbrzymią stratę, około pięćdziesiąt sześćdziesiąt metrów do Krzysztofa, był w stanie się zbliżyć na kilka metrów przez te cztery okrążenia, także no to świadczy o tym, że medal mistrza Polski nie mógł trafić dzisiaj do nikogo innego jak do Janusza Kołodzieja.
Mówimy sobie też trochę o Krzysztofie Kasprzaku, no, który dość pechowo wspomina te pojedynki z Januszem Kołodziejem. Ty pamiętasz znakomicie ich pojedynek z dwa tysiące dziesiątego roku, który Janusz na torze w Zielonej Górze wygrał. Był tam dodatkowy wyścig, Krzysztof Kasprzak był drugi, a ty zdobyłeś wtedy właśnie brąz.
Tak, musielibyśmy zerknąć jeszcze w statystyki, bo przypominam sobie jeszcze dwa takie przypadki i może e, dzisiaj też e, tak to potraktować, bo to jednak ten wyścig finałowy to jakby dodatek o Mistrzostwo Polski. E, I jakbyśmy zerknęli gdzieś e, w statystyki, byłby taki wyścig e, o medal Mistrzostw Polski również wcześniej między Krzysztofem a Januszem Kołodziejem, także no widać, że ci zawodnicy lubią ze sobą rywalizować i ciągle los ich e, razem do tych wyścigów kieruje.
Tak trochę przewrotnie, gdyby, nie wiem, dzisiaj jechał Tomasz Gollob w tym finale i, i wystartował znakomicie spod taśmy, to na dystansie też by go Janusz Kołodziej wyprzedził?
No, mieliśmy taki, <laughs> mieliśmy taki przypadek, kiedy Janusz Kołodziej po raz pierwszy został indywidualnym mistrzem, mistrzem Polski, ku zaskoczeniu wielu zresztą, bo to Tomasz Gollob był tutaj faworytem, był wtedy jeźdźcem zresztą Tarnowskiej Unii i nie zwykł przegrywać na tym torze.
Tak, dwa tysiące piąty rok.
Natomiast, o ile dobrze pamiętam, było to na ostatnim łuku, kiedy to Janusz Kołodziej desperackim atakiem wyprzed-, po zewnętrznej wyprzedził, wyprzedził Tomasza Golloba i w takich okolicznościach w pięknym stylu został po raz pierwszy indywidualnym, indywidualnym mistrzem Polski.
Pokiwał głową Janusz tutaj. No właśnie, znakomite chwile Koldiego. Tutaj jego cały team był blisko nas. Krzysztof Cegielski, który mu pomaga, często podpowiada, mówi, co tam trzeba przełożyć, jak trzeba pojechać. Janusz się dzisiaj z nim też konsultował. Jak ważny jest ten team spirit, ci, ci odpowiedni ludzie, odpowiednie otoczenie i to przygotowanie na pewno też mentalne.
Niezwykle, niezwykle ważny. No, yy, pomijając to, że Janusz jest niesamowicie poukładanym, profesjonalnym w stu procentach zawodnikiem, pełnowartościowym. Cała jego, całe jego otoczenie, łącznie z Krzysztofem Cegielskim, pracuje na, na te wyniki bardzo ciężko i co musimy podkreślić, Janek miał bardzo ciężki początek sezonu. Wcale nie układało się wszystko po myśli Janusza. Tutaj rozradowana, jak sądzę, małżonka Janusza Kołodzieja.
Po prawej to jest małżonka, z tego co tak, to wydaje mi się, że tu jest po prawej, w tym momencie ją widzimy, tak jest? Która była jeszcze przed chwilą na stanowisku komentatorskim u Tomka Dryły.
I wracając do tematu, trzeba to właśnie podkreślić, że ta ciężka, mozolna praca przyniosła efekty, bo Janusz tą końcówkę lub od połowy tego sezonu no był w tej dyspozycji, do której przyzwyczaił nas, przyzwyczaił tarnowskich kibiców. E, dalej wprowadzał w zadziwienie wielu zawodników, bo to, co robił Janusz Kołodziej mm, choćby w dwa tysiące dziesiątym, jak sądzę, roku, e, to była naprawdę rewolucja w speedwayu, był niesamowicie, niesamowicie szybki.
No i jakby po tych, po wprowadzeniu nowych tłumików okazało się, że będzie miał Janusz duże kłopoty, słabszy, słabszy sezon w wykonaniu e, Janka. No ale dzisiaj widzimy, że ta ciężka praca całego teamu Janusza została zwieńczona tytułem Mistrza Polski.
Przynosi efekty. Widzimy, drodzy Państwo, potwierdzenie. Pierwszy Janusz Kołodziej, drugi Krzysztof Kasprzak, trzeci Maciej Janowski, no i dalej Dudek, Jabłoński, Ułamek, Protasiewicz, Walasek, Hampel, Jędrzejak, obrońca tytułu na miejscu dziesiątym, jedenasty Pieszczek, dalej Okoniewski, Zmarzlik, Rempała, Mroczka, Baliński oraz rezerwowy dzisiaj Karol Baran. No i to, co mówiliśmy chyba, Rafał, na koniec jeszcze naszej transmisji, miejsce e, dziewiąte Jarka Hampela to chyba taka największa niespodzianka, sensacja tych zawodów, bo Janusza Kołodzieja trochę braliśmy w ciemno jako człowieka na podium jeszcze przed tymi zawodami. No ale co, sezon się powoli kończy i myślę, że Jarek tu jeszcze nieraz będzie nas zachwycał swoją jazdą, jak nie w Grand Prix, to w finałach indywidualnych Mistrzostw Polski.
No ten sezon był e, bardzo trudny. Ta przedłużająca się zima spowodowała, że kalendarz bardzo się pociaśnił i e, mnóstwo imprez e, w krótkich terminach naprawdę dało w kość zawodnikom. To, co podkreślał zresztą Janusz Kołodziej, że jest już zmęczony tym sezonem. Te sześć wyścigów, które dzisiaj tutaj nam zaprezentował, też już zostawiło piętno na kondycji. Także był to na pewno dla wszystkich nas bardzo trudny sezon.
Kondycja jest dobra, moglibyśmy sobie tak jeszcze rozmawiać, analizować, ale czas skończyć. Dziękuję Tobie bardzo, Rafał.
Dziękuję bardzo.
Rafał Dobrucki, trener mistrzów Polski Stelmetu Falubazu Zielona Góra był naszym i Państwa gościem.
Dziękuję bardzo.
Kłaniamy się nisko z Tarnowa, przypominamy, Janusz Kołodziej, najlepszym indywidualnym zawodnikiem, no najlepszym zawodnikiem, wiadomo, że indywidualnie naszego kraju. To jest najważniejsza informacja dzisiejszego wieczora. Kłaniamy się nisko w imieniu całej naszej ekipy. To wszystko z Tarnowa. Gabriel Waliszko, do usłyszenia i do zobaczenia.
Do widzenia.